Привет, Nowicki! Сегодня jeszcze один wpust Minecrafta. Ja prosto ubierаю здесь. A tak serio, to ja jestem Damian, a ze mną jest Maciek, którego chyba zanim mówił <laughs> mój rosyjski, <laughs> który tak łapałem.
Siema.
<laughs> Tak, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj w końcu zaczynamy Refined Storage, ale przydałoby się też zrobić maksymalne źródło energii, które nam się przyda. Tak więc mekanizm chyba też ruszy. Bo tak, mamy tu te maszynki, dalej jest Compacting Machines, to dobra, gitara. Tu jakieś moby, jakieś te pierdoły, dobra. Ale tu nas interesuje. Mamy questy właśnie z Metallurgic Infuser i chciałbym dzisiaj zrobić Wind Generator przede wszystkim. Tylko jako taka podstawa generacji. Przydałoby się właśnie pytanie na milion punktów, czy możemy już kupić Scale? Możemy już kupić chyba. Tak, możemy. To ja chyba to zakupię.
No to też.
Bo mamy wystarczająco dużo C-Bucksów. Submit, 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 submit. Uwaga, mamy to. I ten item jest na tyle magiczny, że zobaczcie, bez tego itemu wyjście na górę oznaczało damage, ale jeżeli sobie założymy to, to nic się nie dzieje. W końcu. Wow, ile można było. <laughs> Tak więc będziemy mogli na spokojnie dzisiaj wybudować sobie energię powietrzną, która da nam nieskończone źródło energii do czasu zdobycia reaktora. A reaktor, wiadomo, będzie nieco dalej. Co prawda mamy już uranium, mamy te surowce, ale jeszcze troszeczkę musimy poczekać. Chciałbym pierw zrobić pełną automatyzację, dopiero potem będziemy się bawić właśnie w takie inne rzeczy. No i tu widzę się... A, ty wiesz, że to będzie automatycznie się bloki surowców robiło?
Hmm?
Automatycznie bloki surowców będzie ci to robiło tutaj, bo to się aluminium ci rzuciło.
A, zapomniałem.
<laughs> Ale wiesz, że to już masz?
<laughs>
Na najnowszej wersji?
O.
Coś na wzór auto-craftingu, że wrzucasz, jak zasilasz redstone'em, to ci to wrzucasz jakiś item, ustawiasz recepturę i potem podłączasz hopperami wszystko, nie?
To będzie złoto w jakichś farmach ultrawydajnych, jakiegoś żelaza, złota czy czegoś.
No. Dobra, C-Bucks już mogę odłożyć, trochę ich wydaliśmy, ale mamy od razu we dwójkę mamy te itemy, więc gitara. I czy możemy coś jeszcze więcej zrobić? Co to jest? Morphine Tool, to nie. Witaminy przydałoby się.
Później z tego scale'a można Unshielda zrobić.
Ty, co? Może jeszcze jedną taką zakupię. A, nie możemy zakupić jeszcze. I musimy pierw chyba, bo witaminki, które dadzą nam jakby odporność na mining fatigue.
O czym mówię? No tak, a dzięki witaminom możemy zrobić Unshielda.
Też. Ty, a to ci się nie pojebało z Terrarium czasem?
Nie, tu masz też Unshielda. Co je zobacz.
Tym?
No, weź sobie scale'a, kliknij R, przejedź dalej i to masz Unshielda.
Nie pierdol, że oni tu dodali to. To jest tekstura 1 do 1 wzięta z Terrarii.
No tak.
Ale jaja. Dobra.
A Urbii tak. No i zajebiście.
Co ja chciałem zrobić? Chciałem... O, tu mamy chapter challenge. Właśnie, grafit. Grafit przepalamy tego skubańca, węgiel. To przepalimy od razu. To może być zwykły piecyk? Czy nie?
Może być zwykły piecyk. To niech się skubaniec przepala i tyle. Powiedz mi, że jak wykonałem questy właśnie z tego exploringu przy okazji, czyli to mi odblokowało Nether. Tak, odblokowało mi Nether, super. Tutaj, dobra, czyli mamy tego, będziemy mogli questy z Netherem, czyli będziemy mogli zdobyć Nether Stara potem i zrobić jakieś mechanizmy bardziej zaawansowane. Właśnie, zbierzmy sobie wszystkie Seabucksy, których całkiem mamy sporo już. Maszynki, maszynki, to się jeszcze zrobi. Ale chciałbym teraz ruszyć, jak mówiłem, mechanizm, czyli potrzebuję Metallurgic Infuser. Więc to jest crafting banalny. Potrzebuję trochę kobla, no tyle starczy. To złego to nie ja. Hihihi. Weźmy tyle. Cyk i zróbmy 3 piecyki od razu, na dzień dobry. O, stal będzie trzeba zrobić, ulala. Oj, panele słoneczne nawet tu są, kurde. Zacznijmy od podstaw, czyli Metallurgic Infuser. Osmium, panie kolego. Iron. I co jeszcze my potrzebujemy tam? Redstone. Tak, tu zacząłem powoli przeistaczać nasz magazyn, żeby to miało ręce i nogi już. Już mamy dużo większy storage i mamy wszystko widoczne, a za niedługo to i tak i tak będzie wszystko rozkopane, bo będziemy mieli dyski. Jak będziemy mieli dyski, to wtedy będziemy mogli na spokojnie działać bez żadnego szwanku, więc cudownie. No, także ten. Już w ogóle wzięliśmy te pomieszczenia jako główne, nie? A tu miały być tylko część od kabli i tak dalej, nie? <laughs> Więc wiesz.
Kuźwa, to wszystko twoja wina.
<laughs> Dobra, zobaczmy tak, bo poza naraniem wrzuciłem oczywiście do przetwarzania się diamentowe sito, które jeszcze się robi. Jak widać, potrzebowaliśmy jednego bloku emeraldu i 8 bloków osmium. To by nam dało emeraldowe sito. A emeraldowe sito, z tego co mi się wydaje, będzie dawało nam możliwość uzyskania większej ilości emeraldów, większej ilości diamentów, a także neteryt. Neteryt z netherracka oczywiście skraszowanego. Co potem się przyda do jeszcze większego ulepszenia i jeszcze większej ilości procentów surowców, więc cudownie. Dobra, weźmy... Ja bym jeszcze skraftował jeszcze tyle. Dobra. 6 piecyków starczy mi na spokojnie.
W końcu trochę żelaza będzie.
To będzie dobra. Mamy... O, nie stakują się. Mamy Metallurgic Infusery. Cudownie. Je postawię tymczasowo tutaj. Trochę będzie buczało, ale szczegół.
Mamy przecież maflera.
No niby mamy, no. Zostały tak. Postawiłem je tutaj, żeby tymczasowo, żeby nie biegać, a wiadomo, te uniwersalki dają nam energię. Dobra, potrzebujemy teraz tak. Potrzebujemy fluid redstone, najlepiej w dużej ilości i potrzebujemy karbon. Karbon wystarczy wrzucić węgiel i będziemy mieli od razu karbon, a redstone to redstone, wiadomo. Dobra, to zrobimy tak. Tu rzucę, żeby się już ładował węgiel.
Węgiel?
Węgiel. No i super, pięknie, ładnie załadowany, więc te bloczki na razie są gitara. I teraz tak, żeby zrobić Infused Alloy, potrzebujemy żelazo wrzucić do przerabiania się, więc wrzucimy sobie staka, żeby było. Czemu by nie?
I troszkę buczy, ale to szczegół. A tutaj co? Potrzebujemy rzucić osmium. Osmium rzuciłbym tak z pół staka może. O, będzie dobrze. Co my tu dalej potrzebujemy? A, tu potrzebujemy przerzucić iron. Tego też rzućmy. Jak energia? Nie jest źle. Bywało gorzej. Jak produkcja energii? Bo sporo energii idzie na właśnie robienie tego całego kita. Nie no, tu energia się jeszcze trzyma. Tu trochę schodzi szybko, ale powinna się generować w miarę.
No, ja już zaraz sobie wyciszyłem.
I mamy dużo lawy, więc nie powinno być większego problemu. Niech to wszystko się przerobi i widzimy się za momencik, dosłownie. Zauważycie, że się te itemy dopasowują do interfejsu? Klikam, to się przesuwa wszystko, ale jaja. Tak, robiąc solar panele będziemy mogli w końcu wziąć się za XNeta, a robiąc XNeta będziemy mogli w końcu pięknie zautomatyzować całą naszą bazę bez konieczności męczenia się z lagami. Czyli te dolne pomieszczenie, co tutaj zrobiłem, to szkło takie i w ogóle, to będę mógł w końcu wyrzucić. No chyba że zostawię to na Refined Storage kable. To może to wtedy się bardziej przydać, ale poza tym to nic takiego nie będzie. Dobra, wyciągamy sobie Enriched Iron, Infused Alloy i Basic ten. I powiedz mi, czy mamy tutaj coś do zrobienia? A, tu mamy questa do jetpacka. Digital Miner, nie wiem po jaką cholerę. Może do Twilightu chyba pewno. Pink Slime, Thermal coś tam. Teleportation Core. O, to jest to, dobra. Gold Crystal, jakieś kryształy. Enriched, jakieś alarmy. O, ciekawe. Uuu, nagrodą będzie Ultimate Energy Cube, który da nam sporo energii. Fajnie. I będziemy mieli dwie, to będziemy mieli spory zapas energii. Kurczą będę, jak tam przepalanie? 50 sztuk już się przepaliło, super. I za chwilę Chapter Challenge siódemkę będziemy, nie, nie siódemkę, dziewiątkę? Nie, który to był? Jedenastkę. Będziemy mieli wykonać Chapter Challenge bez wykonywania, nieźle. Szalejemy, nie? O, Maciek szaleje oczywiście surowcami. To w jakiej ilości, hihi.
To mi zaglądasz do skrzynki. Wiesz, że taka bijatyka nie ma sensu, nie?
Wiem.
Ale ty masz Aima Urbii.
<laughs> Słabego, nie?
Kierownica.
<laughs>
Stairwheel Gaming. <laughs>
O, zaraz będzie. Item. Cudownie.
A on ci wyrzuci errora 404. <laughs>
Wiesz, żeby zaraz mi nie wyjebało blue screenu tak kiedyś, pamiętasz?
No. <laughs>
Gadamy sobie na głosowym, to jest z Halkaszkiem i ktoś tam jeszcze był na głosowym, chyba Wisza. I coś tam gadam, gadam, mówię, o, zaraz, zaraz, zaraz chyba mi wydupi, nie?
No wiesz.
No i wydupiło. Niebieski ekran śmierci. <laughs>
To nie jest niebieski ekran śmierci, tylko to jest artystyczny pokaz chmur. <laughs>
Nie, a pokaz chmur to byłby jakby się ten zasilacz spalił. To jeszcze ze światełkami, bo iskierki, nie?
O.
<laughs>
No, fajerwerki.
Mnie tylko ciekawie, czy nie spierdolę czegoś, jak będę nowy zasilacz podłączał. Najważniejsze, żeby kabelki, kurwa, wszystkie powyciągać, bo jak podłączę nie te, co trzeba, to będzie boom. <laughs> W sensie inaczej, jak podłączę stare kable, nie?
To będzie ciekawe.
Do nowego zasilacza. Bo nawet jak jest zasilacz tej samej firmy, to może być taki sam problem, dobra. Anyway, tak gadając, mamy Emerald Mesha. Cudownie. Czyli mamy kolejny tier naszych surowców. Joink. Proszę was bardzo, mamy. Happy.
No co, dochodzą kuźwa. Co tu dochodzi? Platyna i emeraldy.
Platyna, emeraldy, no. I przesiewając netherrack, dochodzi nam jeszcze netherite scrap. Troszkę surowców nam dochodzi.
A, tylko patrz na Overworld Matter, tak?
O.
Ty, Urbii, na przyszłość to będziesz musiał zrobić tak 3 razy większy piec tam.
No, będę robił piec. Będę robił, co ciekawe, kilka pieców bunkrowych.
I większego tanka na lawę, nie?
Znaczy, lawa ci będzie się automatycznie uzupełniała. Znaczy, przepraszam, nie lawa. Blaze powder, który będzie jakby o wiele efektywniejszym materiałem, bo tu masz 1000 stopni, nie? A na Blaze będziesz miał chyba 2500 stopni? To będziesz mógł więcej surowców przepalać i szybciej, dużo szybciej je przepalać. To bym musiał zrobić mechanizm właśnie, że się netherrack rozłupuje, a następnie przerabia się właśnie w to i owo.
To czemu tego nie zrobisz?
Bo jeszcze nie mamy gotowego tego.
Ja ci powiem.
Nie jesteśmy na to gotowi.
Kurwa, jesteśmy na wszystko gotowi.
<laughs>
Pamiętaj, na tej paczce nie ma rzeczy niemożliwych.
Okay. Dobra, teraz tak. Mamy 50 sztuk Enriched Iron. Teraz to zostanie przerobione na nic innego jak stal, którą potem będzie trzeba przepalić. Właśnie, przepalił się, przepalił surowiec i mamy chapter challenge wykonany. Wow. Oj, przy okazji mamy questa do Extreme Reactora. Bra. Spoko.
Już mamy już chapter 11, idziemy.
<laughs> Nie, że się bawimy, nie? O. Właśnie, naroda z chapter 11. Co to będzie za naroda?
Lampa.
Lampa. Bra.
Pap.
Więc chyba gotowi jesteśmy na craftowanie dalsze. Potrzebujemy trochę złota, więc sobie weźmiemy tak ze 3 staki. Troszkę redstone'a. Właśnie wykorzystując właśnie mechanizm, największe zapotrzebowanie jest na redstone oraz węgiel. Bo to jest podstawowy składnik każdego craftingu, można powiedzieć, w tej modyfikacji. I teraz tak, bierzemy sobie, czyli tego to mamy, to mamy, to mamy, to teraz bierzemy sobie to. I potrzebujemy, ile my chcemy zrobić tego? Potrzebujemy na każdą taką, potrzebujemy dwie sztuki. Czyli ja bym zrobił tak może z 10 wiatraków? Na start 10 chyba będzie git, nie?
Chyba jo.
Czyli 20 i to się, jeśli dobrze pamiętam, nie stakuje, dokładnie. Jajaj.
Witaj w kraju, surowce się nie stakują.
Powiem ci tak, już mam półtorej staka bloków lidu.
To ostro. Dobra, 20, po 20 surowców zrobiłem, pięknie, ładnie. I teraz powiedzcie mi, co dalej. A, stać już nas na to. Dobra. Cyk, cyk. Trochę szkoda, że to się nie stakuje, ale przeżyjemy. Takie rzeczy się robiło, żeby przeżyć. <laughs> Dobra. Jeszcze dwie sztuki. Oj, jednego aż mi brakło. Oj, oj. No i mamy wiatraki, super. Czyli w tym momencie mamy na tyle dużą, zaawansowaną ilość energii, że możemy na spokojnie wszystko zrobić. To wiadomo, będziemy potrzebować kabelki tego. Kabelki z tej modyfikacji, bo jakby te wiatraki innej energii nie akceptują. I dlatego wykorzystałem, żeby pójść na górę właśnie te surowce, bo im wyżej te bloki są postawione, tym więcej energii one mogą przekazać. A to nam się bardzo przyda, tylko może pierw się prześpię, żeby nie było jakichś ewentualnych przeszkadzaczy i żebyście wszystko widzieli. Lecimy sobie, może jeszcze po bloczki. I tu są które bloki? Ja bym wziął to może... A na terakocie bym wybudował to. Czemu nie? Więc lecimy na górę. Lepiej tak na wysokość 200, 200 może 50. Coś takiego tego.
Urbii, popsułem, chodź tu.
No teraz ci nie zejdę na dół. Wybacz.
Kurwa.
Zestrzel go, Maciek.
Kurwa, łuku zapomniałem.
<laughs>
Tam w skrzynce był. Tam jest na takiej wysokości, że mnie nie trafisz.
Kurwa, gdzie ty tu masz łuk? Ja tu żadnego nie widzę.
Narzędzia.
Nie ma. Jest wędka.
Oto wędką to nie sięgniesz mnie.
Urbi, gdzie twoje FPS-y uciekły? <laughs>
Poszły na spacer.
No ale to <laughs> w górę to się możesz patrzeć.
Mówisz? Nie, w ogóle ta paczka jest słabo zoptymalizowana strasznie, wiesz? Na czystym cechu ja mam powyżej 1000 FPS-ów, więc wiesz. Tu staraj się narywam, udostępniam wam ekran i w ogóle, nie? To róbmy tak. Ciebie rozkopmy i tu zacznijmy się bawić. Róbmy bardzo dobrą zabawę. Hi, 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 hi. Siup, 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 siup. Zaczynają mędy generować energię i to całkiem dużo, bo 384 na F na tick. Bardzo ładnie. No, mamy energię wiatrową. Hihi.
No! I teraz serwer wybucha. Puf.
Zejdziesz stamtąd w końcu?
<laughs> Zajdziesz stamtąd w końcu, co ty? Co ty, nie pojebało ci się, chłopczyku?
O kurwa. O, dobry.
O, siema, Eniu.
Co popsułeś?
Napraw.
Siema. Konfik. Job twoja mać, blieć.
Wiesz.
O!
Daj mi tego kobla.
Dej mnie kobla, blieć.
Energy, dobra. Tu mamy to.
Ty, Urbi, ale ty miałeś wszystkie podłączyć, a nie tylko jeden, czy tam dwa.
Nawet mnie nie denerwuj.
Podłączaj.
No, nie denerwuj go.
Coś ty tam odjebał.
Ja nic, samo się popsuło.
Jak już rozkopał kurwa te bloki, to masz.
No bo kurwa, zajebałem się w akcji, nie zauważyłem, że tam było jeszcze 8, a to jest uranium.
<laughs>
Teraz będę potrzebował... Dobra, Advanced mamy to. Elite. Elite to jest... O, diamenty. Ulele. A Ultimate? Obsidian. Robimy Ultimate czy Elitki? Elitki chyba zrobimy, nie? Jedź ty, panie villagerze.
Dobra, teraz będziemy mieli lepszy Może trochę więcej prądu będzie się wytwarzało.
Ja potrzebuję Advanced Elite. Powiedz mi, czy ja mogę tu bezpośrednio rzucić diamenty, czy muszę pierw je rozłupać? Crusher. Oho, dwa pulverizery to aż kosztuje. Oj, oj, drogo. Bardzo drogo. A nie mogę tego po prostu pulverizerze zrobić? Inaczej, mamy w ogóle pulverizer, czy nie mamy? No, oczywiście, że nie mamy.
Pytaj się mnie, a ja ciebie.
Dobra. Pulverizer, to zróbmy jego. Machine frame, którego powinniśmy mieć tutaj jeszcze jednego, dokładnie. No, potrzebujemy jeszcze. Potrzebujemy piston, dwa flinty, copper i flux. Flux jest, dwa koprowe też są. I dwa flinty. Dobrze mówię dwa? Tak, dwa. I piston na górę. Pulverizer. Mamy to. Wchodzimy z kubańca, wiadomo gdzie. I on nam przerabia. Diamond Dust, dobra. To stworz tego drugiego i powiedz mi, zanim ja ten... Powiedz mi, czy Diamond Dust działa tak, jak myślę. Nie działa tak jak myślę, to będzie kiepsko. Działa. Zajebiście.
Banan, chodź na premierę.
No chyba cię w dupie szczypie. Ale nie wiem, czy ja chcę grać.
No.
Ja wbiłem 8. level, człowieku.
No, ja mam piąty.
Co ty masz? Który?
Piąty albo szósty.
A ja czwarty.
Ja! Piąty masz! Chyba, człowieku, czwarty. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ciężko tutaj coś zagrać, jak ja mam ósemkę, człowieku.
Widzisz, to dobry jesteś na tą gierkę.
Człowieku.
Co on jest? Tak głupi ma po prostu zawsze szczęście. Trzeci.
No. Jak Urbi chce, może grać, no. Dobra, mogę zaryzykować jeden mecz.
Urbi, chodź na Faceita.
Nie, ja grałem Seka.
No, Urbi gra w MCK.
No to startuj wyszukiwanie.
To będzie takie ciężkie, to będzie tak ciężki mecz, ja pierdzielę. O!
A, to wy se grajcie, a my uciekamy na kanał niżej.
No dobra.
Jakoś nie mam ochotę patrzeć na CS.
Przerzuciłeś nas?
No przerzuciłem nas, no.
No spoko, spoko.
Lux Networks 3 minuty. Explain. Okej.
Powiem ci, trochę tej platyny wypada, nie?
Trochę.
No trochę. No, około 16 sztuk, nie? Overworld Matera. Półtorej staka pisów, nie?
No.
8 emeraldów, 9 diaksów.
No nieźle. A, czyli to jest takie proste, dobra. Obsydian mamy, to mamy, dobra. Tak, mamy osmium pięknie ładnie. No tak, już z energią tą wiatrową będziemy mogli już w końcu ruszyć Refined Storage.
Nie wiem, ja wiem jedno, znowu się rozsypuję.
Właśnie, coś chciałem powiedzieć, kurde. Nieźle się bawisz.
No ale sobie zobacz, ile tego kurwa tej platyny wypada.
O, dobra, zróbmy tyle, ile wlezie tego czegoś.
Pamiętaj, że osły masz dużo bloków tam w tej skrzynce, nie?
To. Na tym etapie zakończymy ten odcinek. Dziękuję za uwagę i widzimy się jutro. Na razie!